Szanowni Państwo, chciałam przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować wszystkim Państwu, którzy zechcieli na mnie głosować. Chciałam pogratulować całej Radzie z tej okazji, że właśnie Radą jesteśmy, bo te jednomandatowe okręgi okazało się, że po prostu wyłaniają tych, którzy ludzie w swoim okręgu chyba uznali za najlepszych i myślę, że to jest doskonały mandat do sprawowania funkcji radnego, bo po prostu na nas nie wciągnęła nas żadna partia, żadne punkty, żadne głosowanie, po prostu głosowano na nas, na nasze nazwiska i w ten sposób jesteśmy radą. Gratuluję również, mam nadzieję, że w imieniu wszystkich Państwa, burmistrzowi wyboru i mam nadzieję, że będziemy współpracować, że ta komisja będzie, że ta rada będzie zgodna, że zapomnimy o tej przerwanej kadencji, którą różnie opisywano. Nie chcemy do tego wracać. Spotkaliśmy się wcześniej, jak już dowiedzieliśmy się, że jesteśmy wybranymi na radnych, spotkaliśmy się i postanowiliśmy wszyscy, proszę Państwa, zgodnie, że będziemy radą, która będzie wspierać burmistrza, ale też nie będziemy radą, która będzie go krytykować, jak będzie taka potrzeba. Nie będziemy maszynką do głosowania, będziemy współrządzić miastem. Tego właśnie chcemy. Nie chcemy awantur, nie chcemy żadnych scysji, nie chcemy tworzenia jakiejś koalicji anty, bo to nie ma żadnego sensu. Wybrano nas po to, żebyśmy pracowali dla miasta i myślę, że na tym będziemy się skupiać. Nie na tym, kto komu dokopie, kto komu zrobi krzywdę, czy kto kogo poniży. Nie po to zostaliśmy wybrani. Mam nadzieję, że właśnie tak będzie przez całą kadencję. Dziękuję bardzo.